Twej niepoliczonej, chciej zmazać mnóstwo przewinienia mego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Dobry Bóg dał nam dzisiaj początek tego świętego czasu Wielkiego Postu, dał nam taką łaskę, że dożyliśmy tego dnia, że możemy po raz kolejny właśnie przygotować się do świąt Zmartwychwstania Pańskiego, że po raz kolejny możemy poprawiać swoje życie i zbliżać się do Pana Boga i do siebie wzajemnie. Więc niech będzie Bóg uwielbiony w tej Eucharystii. Dobrze rozpoczynamy ten święty czas właśnie biorąc udział w tej mszy świętej. My dołączmy nasze osobiste intencje i niech Bóg zechce wejrzeć na nasze pragnienia, nasze bóle, cierpienia, radości. Niech wejrzy w głąb naszych serc i przyjdzie nam z pomocą. Dzisiaj ten taki piękny i wymowny gest posypania głów popiołem zastępuje akt pokuty, dlatego już teraz będziemy Panu Bogu składali tę najświętszą ofiarę, będziemy polecali nasze modlitwy. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam przez święty post zacząć okres pokuty, aby nasze wyrzeczenia umocniły nas do walki ze złym duchem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Drodzy, jak byłem młodym chłopcem, to bardzo nie lubiałem Wielkiego Postu, bo zawsze było takie przedwiośnie, człowiek był taki osłabiony, tak wiecie, jak się człowiek czujemy na wiosnę. I pamiętam, miałem daleko do kościoła, że po szkole, prosto ze szkoły do kościoła, drogę krzyżową, człowiek zmęczony, głodny, taki umordowany i tak jakoś było mi się tak to wspominam, tak jakoś nieprzyjemnie, że to był taki trudny czas. A do tego jeszcze w młodości mojej to tak było surowy Wielki Post, muzyki się w ogóle nie słuchało, cisza w domu, a ja lubiałem muzykę słuchać w młodości, więc tak mi to jakoś było ciężko z tym wszystkim i tak jakoś mi się kojarzyło, że Wielki Post jest taki smutny, taki trudny, takie jakieś takie... Nie lubiałem po prostu Wielkiego Postu. Ale po jakimś czasie człowiek trochę zmądrzał, trochę dojrzał, to teraz wiem, że to jest taki piękny, dobry czas. Bo Bóg nam daje taką specjalną okazję, bo sami się czasem nie możemy pozbierać, taką daje nam okazję, byśmy się właśnie jakby pozbierali, byśmy się poprawili trochę, byśmy do Boga się przybliżyli. Słyszeliście, jak dzisiaj mówił święty Paweł, pojednajcie się z Bogiem. On od nas się nie oddalił, ani odrobinkę, tylko my się jakby od Niego oddalamy, zapominamy trochę o Panu Bogu, gdzieś tam się gubimy w swoich sprawach, a to jest taka piękna okazja, by właśnie się przybliżyć do Boga. I też mówił Paweł, żebyśmy się do siebie przybliżyli, żebyśmy siebie nawzajem odnaleźli i siebie samych, i tych naszych bliskich, którymi żyjemy, żeby być po prostu lepszym dla siebie nawzajem. Dlatego naprawdę uważam, że to jest taki cudowny dar, jaki Bóg nam daje. Bo tak to jest, że my co jakiś czas potrzebujemy jakiejś korekty, prawda? Takiego naprawienia, poprawienia, uzupełnienia, przypomnienia sobie. I właśnie po to, co roku jest taki święty czas. No i po to też, żeby świętować zmartwychwstanie tak naprawdę. Bo jak nie ma Wielkiego Postu, to potem nie ma tej radości wielkanocnej. Jak się nie pości, nie modli, nie pokutuje, to potem te święta są takie, o, święta, święta i po świętach, prawda, jak mówimy. Więc to jest tak naprawdę wielka łaska dla nas. Chciałbym, żebyście też tak do tego podeszli, że dobry Bóg dał nam dzisiaj właśnie kolejną szansę, żebyśmy się do Niego przybliżyli, żebyśmy się poprawili trochę, żebyśmy Pana Boga uwielbili, jakby się odnowili, no i przygotowali się na zmartwychwstanie i też nasze zmartwychwstanie, bo przecież to nie chodzi, żebyśmy wspominali to, co było 2000 lat temu, tylko żebyśmy siebie szykowali na naszą śmierć i nasze zmartwychwstanie. I moi drodzy, i od 2000 lat jest taki bardzo prosty sposób, dzisiaj Jezus o tym mówi, na ten Wielki Post. Nic nowego nie wymyślimy. To, co nam Kościół daje, działa, jest piękne, prawdziwe i przynosi owoce. To jest te trzy uczynki wielkopostne, prawda, czyli post, modlitwa, jałmużna. Wiecie, to jest tak jak taki stół na trzech nogach. Widzieliście, to chyba nie mamy tego stołu gdzieś w pobliżu, ale tak sobie wyobrażacie, jak stoi stół na trzech nogach, to muszą być trzy, bo się przewróci. Nie może stać na dwóch nogach żaden stół ani stolik. To samo to wiecie z Wielkim Postem. Muszą być te trzy rzeczy, żeby to działało tak, jak powinno działać. I teraz jeszcze kolejna rzecz, moi kochani, zwróćcie uwagę, że Jezus dzisiaj mówi, nie mówi, no zachęcam was do postu, ale mówi, kiedy pościcie, to i to i to róbcie. Słyszeliście przed chwilą. I nie mówi, zachęcam was, żebyście się modlili, tylko mówi, kiedy się modlicie, tak i się módlcie. Kiedy dajesz jałmużnę, nie mówi, a łaskawie daj jałmużnę, a Jezus mówi, kiedy dajesz jałmużnę i tłumaczy nam, jak mamy dawać jałmużnę, wiecie? I to nam mówi o tym, że to jest oczywiste. Rozumiecie? Dla Jezusa jest to oczywiste, że jak jest taki czas jak teraz, to oczywiste jest, że ty jako dziecko Pana Boga, jako chrześcijanin pościsz, modlisz się, dajesz jałmużnę. Ale mówię, to trzeba by, żeby razem było. Nie będziemy tego omawiali, bo to na całe długie rekolekcje może być, albo na misję nawet te trzy rzeczy są takie niesamowite. Ale taka prosta rzecz, patrzcie.
Jezus mówi, kiedy dajesz jałmużnę, jałmużna jest najtrudniejszą rzeczą. Po prosta rzecz, dlatego że my wszyscy jesteśmy przywiązani do naszych materialnych dóbr. Jak te grabie, które grabią do siebie, tak my też, prawda? Nam się należy, no to my potrzebujemy. No taka jest nasza natura i to nie ma co się temu dziwić. I jałmużna jest bardzo trudna. Każdemu ciężko się podzielić. Ale moi drodzy, Słowo Boże mówi tak o jałmużnie, jakbyśmy to przeczytali, to jest szokujące wręcz. To mówię, oddzielna rekolekcja, ale taka rzecz prosta, że Słowo Boże mówi tak. Jak woda gasi ogień, tak jałmużna uwalnia od grzechu. Rozumiecie? Dawanie, bo jałmużna to nie jest 2 złote na tacę. To jest nasz obowiązek i to żadna jałmużna nie jest. To jest zwyczajna nasza składka, którą my potrzebujemy na wspólne nasze cele parafialne. Ale patrzcie, ale ty kiedy dajesz komuś konkretnemu jakąś ofiarę, jakieś pieniądze albo jakąś rzecz, dzielisz się z nim, to cię kosztuje. Ale to ma taką moc niesamowitą, że to potrafi gładzić grzechy nawet. Ona uwalnia od śmierci. Rozumiecie? Takie słowa mówi Słowo Boże. Jałmużna uwalnia od śmierci. Dlatego Jezus mówi, jak mamy to czynić? Dyskretnie, z radością, chętnie. Więc zobaczcie, taka pierwsza rzecz. A potem patrzcie, tak robili chrześcijanie. A to jest jałmużna. A drugą rzecz, druga prosto, oczywista, prosta rzecz to jest post. Każdy wie, to nie pierwszy nasz Wielki Post, więc wszyscy wiemy, na czym polega post, ale patrzcie, że on jest związany z jałmużną. Chrześcijanie tak zawsze robili, że jak na przykład odmawiali sobie czegoś w poście, to dzięki temu zaoszczędzali jakieś pieniążki na przykład. Załóżmy, że ktoś tam nie pije wódki, no to sobie może policzyć, ile flaszka kosztuje i zobacz. Parę groszy zaoszczędziłeś, ale nie dla siebie, tylko żeby się podzielić tym. Ja taki przykład dałem, no taki jaki dałem, nie? Ale można być wiele innych pomysłów, wiecie, że tak robili, że nie jedli czegoś tam, prawda? I to, co im zaoszczędzili te parę groszy, to dzielili się z tymi, którzy mają cały czas post. Są tacy wokół nas, którzy mają dzień i noc post, bo ani mięsa czasami nie jedzą i tak dalej, to już by długo tłumaczyć. Ale moi drodzy, jest to takie związane, wiecie, bo jedno i drugie jest bardzo ważne. I żeby to działało, jest potrzebna modlitwa jeszcze. Popatrzcie, post bez modlitwy to jest dieta. Ta dieta jest piękna dla zdrowia, ale ona nie ma wartości takiej duchowej. Jałmużna bez modlitwy to jest jakieś tam dzieło charytatywne, ale to nie jest, nie ma tej mocy zbawczej, wiecie? Kiedy my dajemy jałmużnę, kiedy my pościmy, a do tego kiedy się modlimy, to to nabiera takiej głębokiej wartości, że to przybliża Ciebie do Pana Boga i dobro czyni wokół nas. I nas uświęca. A modlitwa każdy wie, co to jest, nie? Modlitwa, pamiętajcie, to jest po prostu Sposób na spotkanie z Panem Bogiem. To nie jest tak, że twój różaniec jest lepszy od koronki, którą odmawia sąsiadka, albo od innej litanii, którą twój mąż odmawia, nie? To nie jest tak. Każda modlitwa i ten różaniec, ta koronka i te wszystkie, jakie macie swoje modlitewki różne, prawda? To są po to, żeby do Pana Boga się przybliżyć. One są sposobem, żebyśmy z Panem Bogiem się spotkali. I patrzcie, jeżeli my w Wielkim Poście właśnie wrócimy do modlitwy, albo sobie przypomniemy, może niektórzy was nie muszą sobie przypominać, ale niektórzy mogą sobie przypomnieć jakby bardziej więcej o modlitwie. Jeżeli będziemy pościli, jeżeli będziemy się dzielili z potrzebującymi, moi drodzy, to będzie święty, dobry czas. I dla nas, i dla naszych braci, dla naszych rodzin i ten świat będzie lepszy, ale wszystkim my będziemy bliżej Pana Boga. I wypełni się taki piękny czas oczekiwania. Dlatego zachęcam was, moi drodzy, żebyście tak od razu nie czekali na którąś tam niedzielę Wielkiego Postu, tylko żeby już od dzisiaj tak by jeszcze bardziej ucieszyć się, że Bóg nam daje taki czas dobry. Będą drogi krzyżowe, gorzkie żale, będzie okazja do wielu dobrych czynów i wielkich, dobrych, dobrych rzeczy, więc już teraz, moi drodzy, niech to będzie taki właśnie, radujcie się. To, tak jak mówił dzisiaj nam mówił Pan Jezus, żebyśmy nie pościli z posępną twarzą, tacy umordowani, tylko żebyśmy z radością pościli, z radością się dzielili, z radością się modlili i z radością byli lepsi dla siebie i dla innych ludzi, bo po to Bóg nam dał taką, mówię, kolejną szansę w naszym życiu. I żeby nam było jeszcze łatwiej się modlić, moi drodzy, to jakby z akceptacją Rady Parafialnej wam mówię, że od dzisiaj Kościół nasz będzie otwarty w ciągu dnia, tak całkiem, nie tylko drzwi tamte zewnętrzne, ale można będzie wejść do kościoła na modlitwę, posiedzieć, pomedytować, pomodlić się, albo sobie drogę krzyżową odprawić. Także chciałbym, żebyście skorzystali z tego, że po prostu, bo no po co ten Kościół nasz tu jest? Żebyśmy właśnie tak i w ciągu dnia, idąc do lekarza, do gminy, do sklepu, mogli zajść do środka, wejść w ławeczkę, usiąść wygodnie sobie, posiedzieć, pomodlić się, podarować Pana Jezusa, więc zachęcam was, żebyście z tego skorzystali. I taka jeszcze uwaga, niektórzy się boją, bo żeby nie było jakiejś kradzieży, łamania, tego się nie da uniknąć, prawda? To się może zdarzyć oczywiście, nie? Ale chciałbym, żebyście też o tym pomyśleli, że jak przechodzisz koło kościoła, to spójrz na nasz kościół, czy wszystko jest dobrze. Albo jak idziesz do sklepu, zajrzyj, czy jest wszystko okej, czy tam nie ma niczego złego się nie dzieje, bo to jest nasz kościół i ma nam służyć, więc my jesteśmy najlepszymi stróżami naszego kościoła. Bo jakby ktoś chciał się włamać, to co znajdzie sposób, a to zresztą nie ma po co się włamywać, bo tu skarbów na szczęście nie mamy, poza Panem Jezusem najcenniejszym naszym skarbem, więc dlatego taka też dobra informacja, taka dobra okazja, moi drodzy, żebyśmy właśnie od Wielkiego Postu tak zaglądali do kościoła naszego w ciągu dnia, żebyśmy przychodzili na adorację, żeby będzie otwarty, będzie czekał tutaj Pan Jezus na nas i chciałbym, żebyście o tym teraz już dzisiaj wiedzieli. Amen.
Teraz, moi drodzy, będzie taki piękny gest posypania głów popiołem. Jak będziemy te głowy posypywali, tutaj będziecie mogli podejść pod ołtarz, tak jak do Komunii Świętej. Kto nie może klęknąć, niech stoi. I będziemy mówili takie słowa bardzo proste. Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz, prawda? Jakie to prawdziwe, my tego doświadczamy, jak mamy swoje lata, tym bardziej widzimy, że się w proch rozsypujemy, to tym bardziej trzeba to z pokorą przyjąć i to jest prawda o nas. Dlatego z radością przyjmijcie te słowa, albo inne słowa też można mówić i często mówimy przy tym obrzędzie, czyli takie proste słowa: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To o tym można też kazania oddzielne powiedzieć, ale też zobaczcie, jakie prawdziwe. Jest okazja, byśmy się nawracali i wierzyli w Ewangelię. Więc Panie Boże, który przebaczasz ludziom, którzy się upokarzają i starają się zadośćuczynić za grzechy, wysyłaj łaskawie nasze prośby i udziel hojnie błogosławieństwa swoim sługom i służebnicom, którzy będą posypani tym popiołem. Niech wytrwają w 40-dniowej pokucie, aby mogli z oczyszczonymi duszami uczestniczyć w paschalnym misterium Twojego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków.
Posypmy głowy popiołem, uderzmy przed Panem czołem. Za pustne śmiechy na stronę, cierniową wijmy koronę. Posypmy głowy popiołem, uderzmy przed Panem czołem. Za pustne śmiechy na stronę, cierniową wijmy koronę. Posypmy głowy popiołem, grzmi niebo głosem surowym. Pokutę czyńcie za grzechy, na stronę teraz uciechy.